Przez 20 lat nikomu w tej Izbie, tu w parlamencie nie udało się przygotować projektu, który zostałby przegłosowany i przeszedłby przez Sejm i przez Senat i został położony na biurku prezydenta. My chcemy taką próbę podjąć. Dla tych, którzy przez 20 lat czekają na uregulowanie kwestii, bo dzisiaj żyją w związkach niesformalizowanych czy też w związkach nieformalnych. Więc ogromne podziękowanie dla tych, którzy od 20 lat przypominają, jak ważny to jest temat. Proszę Państwa, zmiana struktury społecznej, rozwody, brak zaangażowania się w sformalizowanie związków powoduje, że państwo i prawo muszą na tę zmianę struktury społecznej także odpowiedzieć. Ale musimy także dzisiaj tym, którzy 20 lat czekają, dać poczucie bezpieczeństwa. I obywatele i obywatelki, którzy płacą w tym państwie podatki, którzy budzą się w Polsce każdego dnia, którzy mieszkają tutaj, bo kochają Polskę, czekają, żebyśmy powiedzieli: państwo was też widzi i chce was otoczyć opieką, troską i ochroną i dać wam poczucie bezpieczeństwa w zakresie bezpieczeństwa majątkowego, zdrowotnego czy podatkowego.
Strony same będą określały, jak ta umowa ma być skonstruowana. Powiem więcej, ta umowa będzie również mogła być zmieniana. Państwo będzie miało nad tym rękojmię, nie będzie regulatorem, ale administratorem tych informacji, a w aktach stanu cywilnego będzie dopisek, który potwierdzi fakt sporządzenia takiej umowy na gruncie prawa cywilnoprawnego. To znaczy nie wchodzimy w prawa i obowiązki z mocy ustawy, ale sami dowolnie kształtujemy umowę między dwoma stronami. Ustawa wyłącza jakiekolwiek kwestie światopoglądowe, które również były elementem dyskusji. Również to słyszeliśmy w czasie ostatnich 2 lat dyskusji na ten temat. Uwzględniamy różne wrażliwości. Ustawa również wyłącza kwestie związane z dziećmi, kwestii pieczy czy adopcji. Nie ma w tych przepisach żadnego tego typu rozwiązania. Są to absolutnie praktyczne rozwiązania, które mają ułatwić Polakom życie. Ta ustawa również nie narusza w żaden sposób ani nie szkodzi instytucji małżeństwa, ponieważ dzisiaj w Polsce, tak jak na całym świecie, decyzje o zawarciu małżeństwa nie podejmowane są szybko i nagle. Bardzo często pary mieszkają przez miesiące, lata ze sobą i również zasługują na to, aby państwo zwróciło się do nich frontem i ułatwiło życie osobom żyjących w takich sytuacjach, w takich parach. W związku z tym może to być często umowa przedmałżeńska, dlatego że zawarcie małżeństwa będzie Rozwiązywało automatycznie umowę o wspólnym pożyciu. Ta ustawa pewnie będzie jeszcze modyfikowana. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że z pełnym szacunkiem i atencją zwracamy się do Pałacu Prezydenckiego również o dialog, o uwagi. I jesteśmy otwarci i na dialog, i na uwagi. Pan prezydent Karol Nawrocki zwracał uwagę na konieczność regulacji tej sfery życia, nie tylko ze względu na to, że my jesteśmy zobowiązani wyrokami Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, nie tylko dlatego, że jesteśmy jednym z czterech krajów, gdzie tych rozwiązań nie ma, ale również dlatego, że jest taka potrzeba społeczna.